Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, a dzisiaj prezentacja stanowiska na dwadzieścia tysięcy subskrypcji, tak jak już obiecałem, więc jeżeli jesteś nowy, to zasubskrybuj kanał, no i jeżeli film Ci się spodoba, to zostaw łapkę w górę, a już właśnie w tym momencie zaczynamy. Dobra, słuchajcie, oto prezentacja stanowiska na dwadzieścia tysięcy, jak właśnie obiecałem, więc reszty pokoju nie będę Wam pokazywał, może to i lepiej. Więc tak, pierwszą rzeczą jest to fotel, na którym siedzę, właśnie na tym. Jest to Genesis S X trzydzieści trzy y, y, lub też Nitro trzysta trzydzieści, jak kto woli. On nosi albo dwie nazwy, albo po prostu on się tak po prostu nazywa. No i nic w sumie specjalnego, jakieś, nie wiem, no niedrogi był w sumie, z pięć stów kosztował jakoś. Y, kolejnymi rzeczami są właśnie monitory, mogę przedstawić. Tu jest L G, nie wiem jaki model, ale ma sześćdziesiąt herców. No i jest to monitor drugi, więc jeżeli nagrywacie filmy, montujecie, to dwa monitory się bardzo przydawają. Tutaj jest ten główny, on ma siedemdziesiąt pięć herców, no i ma dwadzieścia pięć cali, tak jak ten, tylko że ten ma cieńsze po prostu ramki i lepiej to wygląda. Oczywiście obydwa mają matrycę I P S. Co jest kolejną rzeczą? Kolejną rzeczą, no może głośniki. Głośniki też są Genesisa. Są to głośniki, to, są to Heliumy dwieście. Też w sumie nic specjalnego. Fajnie grają, powiem szczerze, jak na sześćdziesięciowatowe głośniki są, fajnie grają, bo nie są drogie, one dwie stówy kosztują. Tam się ktoś tam podśmiewa, że one no, grają lepiej, lepiej grają biedronkowe niż to, a to jest w sumie nieprawda, bo y, ja już mówiłem, że Genesis kiedyś był postrzegany inaczej, a teraz jest postrzegany też inaczej, chociaż stereotypy jeszcze y, są. No i jeszcze do tego jest oczywiście subwoofer. No taki właśnie, o, z jakąś tam tutaj regulacją. No, a tutaj są kable, które no sobie tak po prostu zwisają byle jak. E, jeszcze jedną rzecz, jaką mogę tutaj pokazać, kolejną, jest to mikrofon, jest to Novox N C jeden, oczywiście z pop filtrem. E, no i właśnie on sobie tutaj jest na takim e, ramieniu, tylko że jak widzicie tutaj za bardzo nie ma miejsca gdzie e, właśnie postawić tego, tego Novoxa i powiem szczerze, że biurek gamingowych nie będę kupował, bo są po prostu małe i mi dwa monitory nie wejdą, a wiadomo, jak będę robił kiedyś remont pokoju, to biurko narożne wezmę wtedy i wtedy już może walnę sobie z trzy monitory. No ale on sobie wisi tutaj na tej półce, tutaj gdzie są po prostu gry. Na te wiatraki nie zwracajcie uwagi, bo jak byłem młodszy, to po prostu dostałem i one sobie tutaj tak już od jakiegoś tam, od jakichś pięciu lat one sobie tutaj stoją na, po prostu na górze. No i tutaj właśnie to ramię jest w tym miejscu i w tym miejscu sobie wisi mikrofon.
Co dalej? Co dalej? Co dalej? Tutaj mamy kanał, oczywiście dwadzieścia tysięcy. Może pada i to jest pewien dowód, bo mówicie, że Genesis nie wytrzymuje nawet ty- tygodnia. Powiem tak, kiedyś tak było, bo trzy lata temu miałem takie słuchawki z Genesisa, które mi nie wytrzymały roku, po prostu po roku jedna słuchawka przestała grać, a tak się składa, że tego pada już mam ponad rok i jak widzicie wszystko po prostu działa i tak dalej, więc nie ma obaw, gram w nie, na tym padzie w Forza. Oczywiście pad działa, wszystko i powiem szczerze, że bateria chyba nawet dłużej trzyma niż w Xboxowym, bo tego pada mogę nawet miesiąca nie ładować i, albo nawet więcej i po prostu będę dalej na nim grał. Co dalej? Co dalej? Co dalej? Może klawiatura. Jest to R X osiemdziesiąt pięć też od Genesisa, ale na właśnie na redach. Jak możecie zauważyć, przełączniki czerwone i jeżeli chodzi o tą klawiaturę, to jest wersja właśnie z białym podświetleniem, jest wersja A R G B, ale ja wziąłem z białym, dlatego że po prostu za dużo już tych LEDów mam. A po prostu ja, ja tak lubię LEDy, ale nie za dużo. Kolejną rzeczą jest podkładka. Jest to Boron pięćset, też od Genesisa. No i ona oczywiście tutaj mamy sterowanie tymi LEDami i tak dalej. Możemy sobie przełączać, wyłączać, włączać kolorowe, jakieś różne tryby podświetlenia. Jak możecie zauważyć, dużo tych trybów jest. Tutaj taki przycisk jest i nim, i nim po prostu zmieniamy sobie ustawienie. Kolejną myszką jest, kolejną myszką. Kolejną rzeczą jest Krypton. Krypton osiemset, też myszka od Genesis. Jeżeli chodzi o tą myszkę, to szczerze jest to fajna myszka, chociaż ja bym wolał, jeżeli już, już kupujecie myszkę od Genesisa, to zerknijcie sobie bardziej na serię Xenon, bo Xenony są dużo lepsze niż Kryptony. No, dlaczego? Dlatego, że po prostu Xenony są bardziej wielofunkcyjne, mają więcej tych przycisków, mają wymienne boki, a Krypton to już jest dosyć stara seria. Ja kupiłem Kryptona, jak jeszcze nie było, były już Xenony, ale nie było tych nowszych, na przykład tych siedemset siedemdziesiąt. Ja już bardzo polecam Xenona dwieście dwadzieścia, bo mój kuzyn ma i naprawdę to jest cicha myszka. Jeżeli ktoś lubi duże, duże ciche myszki, to yy, polecam. Chodzi o słuchawki, no to słuchawki to też są Genesisy i to są yy, Radony sześćset dziesięć. W sumie wyszły one niedawno, są naprawdę zajebiście, zajebiste, mają fajnego basa i naprawdę polecam, są mega wygodne, bo małżowina uszna wchodzi do środka i dzięki temu po prostu nas nie ciśnie. Kosztowały ze sto sześćdziesiąt złotych chyba jakoś tak i są naprawdę y, dobre i może dużo ludzi się y, ze mną nie zgodzi, że wybieram Genesis, ale zobaczymy, ile to wytrzyma. No na razie pad wytrzymał ponad rok i cały czas normalnie działa bez, bez problemu, a kiedyś Genesis, nie oszukujmy się, robiło tandetne rzeczy, ale to się zmieniło, coraz lepsze rzeczy właśnie wypuszczają.
No i powiem szczerze, że chyba tutaj wszystko jak najdłużej wytrzyma. No, na przykład mój kolega ma też Kryptona osiemset, którego już ma, nie wiem, z rok i też normalnie wszystko działa bez zarzutu, więc myślę, że jest to dobra firma, godna polecenia. No i tak praktycznie kolejną rzeczą to jest właśnie tutaj obudowa i również to jest też Genesis, którą niedawno właściwie wymieniałem i jest to Genesis Irid czterysta, jak możecie zauważyć. Cała się świeci, jest w LEDach, oczywiście tutaj. Tutaj jest oczywiście pilot, tutaj jest oczywiście pilot od sterowania tym. Jak możecie zauważyć, LEDami. Tutaj mogę sobie zmieniać kolory tych LEDów. Moment, o właśnie. Mogę sobie kolory tych LEDów zmieniać, jak chcę. Tych trybów jest naprawdę dużo. Naprawdę, naprawdę, naprawdę dużo jest trybów podświetlania i nie wiem, czy jest sens wszystko pokazywać, ale jest ich dużo. No jeszcze z funkcji tej obudowy, no to na pewno wentylatory fan plus minus, czyli mamy też od obrotu wentylatorów. Ja jestem na trybie auto, czyli po prostu komputer mi sam obroty dostosowywuje, ale można zwiększać, zmniejszać jak się chce. Tryb R G B, no i Q jeden, Q dwa, Q trzy to są jakieś jeszcze inne tryby podświetleniowe. Wyłączyć LEDy można, jak ktoś nie chce. No parę tutaj jeszcze innych trybów jest, które każdy jak chce może sobie ogarnąć. Oczywiście obudowa fajna. Tą obudowę jeszcze pewnie zobaczycie w takim filmie, który będę chciał zrobić, bo będę zmieniał kartę graficzną, może wam to nagram. No i co? Ja wam dziękuję za dwieście tysięcy subów. Jeszcze zanim się pożegnam, tutaj wiecie, że ja lubię markę Audi, tutaj taki kalendarz już nieaktualny, muszę kupić nowy, ale polecam, yy, znaczy pozdrawiam Blatmana, ponieważ gość mieszka w Niemczech, no to on tutaj bardziej te klimaty, tutaj takich dwóch Niemców sobie widzicie jedzie. Takich fajnych, nie no, żartowałem. Dobra, ja już się z wami żegnam. Dzięki za dwadzieścia tysięcy, do następnego, cześć, na razie.